No halo.
Ty, siema, Żyduchu, gdzie jesteś?
A w domu siedzę teraz.
To kurwa, wyskakuj na murek, chłopie, melanż w chuj.
No kurwa, nie da rady, nie da rady, chłopie, zaliczam, kurwa, nie zdam, chłopie, chyba tej klasy, kurwa, przejebane.
Chłopie, pierdol, że to wakacje są. Czekam na ciebie.
O 10 ustawka na rewir przejście. Luźno zadupcam z browarem po mieście. Słoneczko praży, czuję się, jakbym leżał na plaży. W chuj pojechali starzy, gruby melanż mi się marzy, więc garden party zawsze otwarty, potem głos zdarty. Więc ziom, rozpalaj grilla, to jest to, co kocham, czyli letni chill out.
I to ta chwila, która życie mi umila. Popierdol to wszystko, na chuj się tak wysilasz. Pierdol to, przecież są wakacje, czas na libację, po której czuję satysfakcję. Monopolowy, na wódkę piwko, transakcje. Piwko, wódka, w głowie grube animacje. Nowa Huta, niezapomniane akcje. Nie ma opcji, dziś nie wracam na kolację.
Pierdol to, są wakacje są, yo!
Gruby melanż jest tu teraz, czas się bawi, banie polewaj, a klimat się poprawi.
Pierdol to, ziom, wakacje są, yo!
Gruby melanż jest tu teraz, czas się bawi, banie polewaj, a klimat się poprawi.
Ta, bardzo lubię ten klimacik. Słoneczko, piweczko, wokół mnie wataha braci. Zimna piana wchodzi jak złoto z rana. Cały dzień faza, wrócę, okrzyczy mnie mama. Wakacje są, dlatego to pierdolę. Odkręcam kolebania, pora na stole. Czeka na mnie, biorę i przechylam ziomek, o kurwa, ale się dziś napierdolę. Każdy z nas na grubej bombie cały czas. Nie ma co się opierdalać, no to ziomki chlas. Żar z nieba się leje, tak jak u nas wódka. Najebany podrywek, gdzie idziesz, malutka? Usiądź z nami, przytocz melanż czasami. Gwarantuję ci, że się będziesz dobrze bawić. Czas się napić, bo znowu ktoś wstrzymuje. Najlepszego wszystkim dzisiaj grubo melanżuje.
Pierdol to, są wakacje są, yo!
Gruby melanż jest tu teraz, czas się bawi, banie polewaj, a klimat się poprawi.
Pierdol to, ziom, wakacje są, yo!
Gruby melanż jest tu teraz, czas się bawi, banie polewaj, a klimat się poprawi.
Ziomek, jazda po bandzie, trzeba na balet lecieć, pierdol całą resztę. Wakacje są przecież prawy do lewego. Kurwa, co to za akcja, szykuje się libacja. Wakacje, masz racja, najwyższy czas na to. Nie zachowuj się jak mato, zadupcałeś cały rok, to odbij sobie w lato. A ty, koleżanko, Nie wykręcaj się tatą, tylko podejdź tutaj, pokaż to i owo braciom moim oczywiście, jak się bawisz zajebiście. Jesteśmy tam wszyscy, CAS pierwszy na liście. Witam dalej do boczka, nie wal na skromnego, jak się ze mną nie napijesz, nie będziesz moim kolegą. Kolejka obiega dalej, ty co się krztusisz, przepij sobie szybko, bo zaraz się tu udusisz. Po piątkowym melanżu lekko zajechana twarz. Chłopak, pierdol to wakacje przecież masz. Ha. Pierdol to, co? Wakacje są, yo! Gruby melanż jest tu teraz, CAS się bawi, banie polewaj, a klimat się poprawi. Pierdol to, ziom, wakacje są, yo! Gruby melanż jest tu teraz, CAS się bawi, banie polewaj, a klimat się poprawi.